Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Cię serdecznie. Jest czwartek, 3 kwietnia 2025 roku, a to jest Łyk Słowa Bożego. Mamy dzień powszedni, czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Przejdźmy do czytań. Czytanie z Księgi Wyjścia. Pan rzekł do Mojżesza: zstąp na dół, bo sprzeniewierzył się lud twój, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej. Bardzo szybko zawrócili z drogi, którą im nakazałem, i utworzyli sobie posąg cielca odlanego z metalu i oddali mu pokłon i złożyli mu ofiary, mówiąc: Izraelu, oto twój Bóg, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Pozwól mi, aby rozpalił się gniew mój na nich. Chcę ich wyniszczyć, a ciebie uczynić wielkim ludem. Mojżesz jednak zaczął usilnie błagać Pana, Boga swego, i mówić: dlaczego, Panie, płonie gniew Twój przeciw ludowi Twemu, który wyprowadziłeś z ziemi egipskiej wielką mocą i silną ręką? Czemu to mają mówić Egipcjanie, w złym zamiarze wyprowadził ich, chcąc ich wygubić w górach i zgładzić z powierzchni ziemi? Odwróć zapalczywość Twego gniewu i zaniechaj zła, jakie chcesz zesłać na Twój lud. Wspomnij na Abrahama, Izaaka i Izraela, Twoje sługi, którym przysiągłeś na samego siebie, mówiąc do nich: uczynię potomstwo wasze tak licznym, jak gwiazdy niebieskie, i całą ziemię, o której mówiłem, dam waszym potomkom i posiądą ją na wieki. Wówczas to Pan zaniechał zła, jakie zamierzał zesłać na swój lud. Psalm responsoryjny. Pamiętaj o nas i przyjdź nam z pomocą. U stóp Horebu zrobili cielca i pokłon oddawali bożkowi ulanemu ze złota. Zamienili swą chwałę na podobieństwo cielca jedzącego siano. Pamiętaj o nas i przyjdź nam z pomocą. Zapomnieli o Bogu, który ich ocalił, który wszelkich wielkich rzeczy dokonał w Egipcie, rzeczy prawdziwych w krainie Chamitów, zdumiewających nad Morzem Czerwonym. Pamiętaj o nas i przyjdź nam z pomocą.
Postanowił ich zatem wytracić. Gdyby nie Mojżesz, jego wybraniec, on wstawił się do niego, aby odwrócić jego gniew niszczący. Pamiętaj o nas i przyjdź nam z pomocą. Chwała Tobie, Królu wieków. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma ŻycieWieczne. Chwała Tobie, Królu wieków. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie, a wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo prawdzie. Ja nie zważam na świadectwo człowieka, ale mówię to, abyście byli zbawieni. On był lampą, co płonie i świeci, wy zaś chcieliście radować się krótki czas jego światłem. Ja mam świadectwo większe od Janowego. Są to dzieła, które Ojciec dał mi do wypełnienia. Dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Ojciec, który mnie posłał, On dał o mnie świadectwo. Nigdy nie słyszeliście ani Jego głosu, ani nie widzieliście Jego oblicza. Nie macie także Jego słowa trwającego w was, bo wy nie uwierzyliście temu, którego On posłał. Badacie pisma, ponieważ sądzicie, że w nich zawarte jest ŻycieWieczne. To one właśnie dają o mnie świadectwo. A przecież nie chcecie przyjść do mnie, aby mieć życie. Nie odbieram chwały od ludzi, ale poznałem was, że nie macie w sobie miłości Boga. Przyszedłem w imieniu Ojca mego, a nie przyjęliście mnie. Gdyby jednak przybył ktoś inny we własnym imieniu, to przyjęlibyście go. Jak możecie uwierzyć, skoro od siebie wzajemnie odbieracie chwałę, a nie szukacie chwały, która pochodzi od samego Boga? Nie sądźcie jednak, że to ja was oskarżę przed Ojcem. Waszym oskarżycielem jest Mojżesz, w którym wy pokładacie nadzieję. Gdybyście jednak wierzyli Mojżeszowi, to i mnie wierzylibyście. O mnie bowiem on pisał. Jeżeli jednak jego pismom nie wierzycie, jakżeż moim słowom będziecie wierzyli?
Drodzy przyjaciele, słyszymy fragment z Księgi Wyjścia, gdzie Bóg mówi do Mojżesza o odstępstwie ludu Izraela, który stworzył złotego cielca i oddawał mu cześć. Bóg, widząc ich niewierność, zapowiada surową karę, jednak Mojżesz, pełen troski o swój lud, wstawia się za nimi, przypominając Bogu o jego obietnicach i miłosierdziu. To pokazuje nam, jak potężna może być modlitwa wstawiennicza i jak ważne jest przypominanie sobie o wierności Boga, nawet gdy my zawodzimy. Zwróćmy uwagę, bardzo mnie zatrzymało to jedno zdanie. Ciekawy jestem, jak to w oryginale brzmi, gdzie Bóg pyta się wręcz Mojżesza, czy może skarcić swój lud. Gdzie my to mamy? I jeszcze powiedział Pan do Mojżesza: widzę, że lud ten jest ludem o twardym karku. Pozwól mi, aby rozpalił się gniew mój na nich. Pozwól mi. Bóg prosi Mojżesza o pozwolenie. Może trochę jest tak, jakby chciał wręcz, prowokował może Mojżesza do modlitwy, do jakiejś adoracji, do wejścia w dialog. Bardzo to jest ciekawe. Bardzo, bardzo mi się to podoba. W Ewangelii według świętego Jana Jezus mówi o świadectwie, jakie daje o nim Ojciec. Podkreśla, że to Ojciec świadczy o jego misji, a nie tylko ludzkie opinie. Wskazuje Jezus również na pisma, które mówią o nim, zachęcając słuchaczy do głębszego ich zrozumienia. I znowu mamy przypomnienie, że SłowoBoże jest żywe i wskazuje nam drogę do Jezusa, jeśli tylko chcemy przyjąć je sercem, a nie tylko rozumem. W tradycji żydowskiej twardy kark, o którym mowa w Księdze Wyjścia, odnosi się do uporu i niechęci do zmiany. Określenie to było używane, by opisać ludzi, którzy opierają się Bożemu prowadzeniu. A w kontekście dzisiejszych czytań przypomnienie o otwartości na Boże wskazówki i gotowości do nawrócenia.
Zachęcam po raz kolejny do równoległego czytania razem ze mną, razem z nami, dzielenia się swoimi refleksjami i dzielenia się łykiem Słowa Bożego, do dzielenia się łykiem Słowa Bożego z bliskimi. Zapraszam Cię jutro na łyk Słowa Bożego. Dziękuję za dzisiaj. Miło, że jesteś. Z Bogiem.